Ten rok w gruncie rzeczy nie należał do najgorszych, tylko zawsze, zawsze trzeba znaleźć pokłady dobrej energii i dobrze wykorzystać najgorszą traumę. Tego Wam wszystkim życzę w nowym roku, żebyśmy nie załamywali się tym, co jest najgorsze, a żyli tym, co może nam przydać się i co daje nam radości, dodaje nam radości, euforii, skrzydeł. Bawcie się dobrze w nowym roku i pamiętajcie, jeżeli pojawia się największa tragedia, to tylko po to, żeby dobrze ją wykorzystać. Wszystko zależy od tego, co mamy w środku, czym się karmimy, czy jest to dobra energia, czy jest to gówno, którego się nie rusza. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do nowego roku!